Witam Was bardzo serdecznie, jestem na Paddington pod hotelem Hilton. Mam tu pe- pewną sprawę do załatwienia i przy okazji połazimy po Paddington. Zobaczcie, do czego to dochodzi. Trzeba płacić za parkingi motocyklowe w Londynie. A większość bezpłatna, a teraz już, no niestety, coraz więcej pojawia się takich płatnych i chyba niedługo będą wszystkie płatne. Koszt za tydzień trzy pięćdziesiąt, a za dzień jeden funt. Myślę, że, że to nie jest, nie jest drogo, nie? Ale jak było za darmo, to lepiej za darmo, nie? Burmistrz Londynu obiecywał, że będą wszędzie parkingi darmowe dla motocykli, ale niestety, obiecanki cacanki, a głupiemu radość. Dobra, zapraszam na odcinek. Tak, moi drodzy, niestety zaczęło padać, tak się pogoda zmieniła, zmokłem jak, jak szczur. I kurczę, musiałem wracać do domu, zrobiłem zakupy i oczywiście co? Obiad na szybkości będzie, bo nie mam czasu. A co będę robił? Będę robił zamiast piersi z kurczaka, zawsze używam piersi z kurczaka, ale dzisiaj kupiłem mięso mielone z indyka. Koszt cztery pięćdziesiąt kosztuje kilogram. Yy, taki sosiwo użyję korma z kuchni indyjskiej, jak się nie mylę. Ryż, pieprz, sól, cebula, więc co? Zaczynamy. Więc już lecimy, kroimy cebulę. Ciachamy cebulę, moi drodzy. Mi się tu deska przewróci za chwilę. Kroimy cebulkę. Jak tam chcecie, drobno, nie drobno. Mogę sobie tą większą deskę wziąć, ale trudno. Ja sobie kroję mniej więcej takie, takie kosteczki. Dzisiaj wyobraźcie sobie, byłem na adresie tam, gdzie będę pracował. I bo tam mam od poniedziałku zacząć, nie? I wiecie co? Jadę tam na ten adres, a tam co? Dopiero remont. Dopiero budynek, świeżo wybudowany blok, a pod nim pracownicy budowlani robią ten, przygotowują sklep. To pod sklep, pod piekarnię, nie? I kurczę, zdziwiony. Mówię, jak ja mam w poniedziałek zacząć? Jak ja mam w poniedziałek zacząć, jeżeli... Momento, olej. Troszeczkę oleju damy. Jak ja mam w poniedziałek zacząć? Jak ja, kurczę, pojechałem tam, a tam normalnie nie ma nic. Nie ma nic, kurczę, nie? Trochę się zdziwiłem. <clears throat> Dzwonię do tej babki. Mówię, jak sytuacja wygląda. Ona mówi, czy mi nikt nie mówił tego? Mówię, no nikt, nikt mi tego nie mówił, że, że taka sytuacja jest, a, a nie inna, że tam, kurczę, na razie się buduje wszystko.
I po krótkiej rozmowie z nią dowiedziałem się, że będę miał dwa tygodnie jakieś szkolenie z jakimś tam piekarzem. Gdzieś będzie normalnie kla- klasa piekarnicza i będę na nowo się uczył piec chleba. Nie? Trochę dziwne dla mnie, bo ja już jestem piekarzem po szkole, ale wdrożyć się do piekarni trzeba, więc zobaczymy, co to będzie. Otworzę tu. Zobaczymy, co to będzie, nie? Dla mnie to trochę, trochę dziwna sprawa, no ale cóż, tak jest. Mają szkolenie dwa tygodnie i trzeba, trzeba je, trzeba je odbębnić. Znowu będę sobie siedział w, ław-, w ławce szkolnej. Masakra, masakra. Dzisiaj masakra to była pogoda, moi drodzy. Łap te, łapiesz temperaturę czy nie? Pogoda tak spłatała mi figla, że chciałem po Paddington pochodzić, ale się nie dało. Taka ulewa, że masakra. Dobra, podsmażę cebulkę. Zrobię to na szybkości. Tak, cebulka już się nam ładnie podsmażyła. Wrzucamy sobie, sobie, sobie obie. Wrzucamy ją sobie tutaj. Się język plączy. Cyk. Taka fajna musi się zrobić brązowa. Wtedy wiadomo, że już jest dobra. Że im dłużej, tym będzie bardziej, bardziej brązowa, aż się spali. Więc, więc to dla, dla wszystkich kucharzy. <laughs> Dobra. Ciach. Mięso mielone z indyka, tak jak już mówiłem. Nagrywa się, nagrywa się. Ja to sobie robię tak. Pazurami. Fajne mięso chude. Bardzo dobre. Zastanawiałem się nad piersią z kurczaka lub nad wieprzowym mielonym, ale pierś z kurczaka były tylko takie duże, duże porcje, bo byłem w Aździe, w markecie, dlatego nie kupiłem. A ja tam się nie bawię w mrożenia, w mrożenie jedzenia i tam. Dobra, przyprawiamy. Pieprz. Pieprz mam taki, zmielony już. A też jest dobry. Lepszy ten świeżo zmielony, nie? Nie żałujemy. Ciach. Sól.
No i damy tej, tej przyprawy. Jakaś tam złocista, złocista skórka. Ciach, ciach, ciach. Mówię wam, dzisiaj byłem zalatany, że nie, nie miałem czasu. Dobra. To wszystko na oko. I smażymy. Smażymy, smażymy. Cóż jeszcze wam chciałem powiedzieć. Miałem odwiedzić ziomka dzisiaj, ale okazało się, że nie było go w pracy. Innym razem. Nie wiem, może jutro, może, może w piątek. Da mi znać, coś tam u niego się nagra. Łapiesz tą temperaturę czy nie? A ogólnie jest spoko. Powiem wam, że mam humor, jestem zadowolony. W końcu ta robota jest. Znowu będę o robocie gadał. A takie życie. Takie życie. Tak to u mnie wygląda. Kariera. Kariera się skończyła. Jazdy skuterem wożenia, wożenia zakupów ludziom. Ale jak to się mówi, żadna praca nie hańbi. Łatwa praca, łatwe pieniądze, więc czemu nie? Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo nie podpinałem mikrofonu. Dzisiaj wszystko tak na szybkości, na spontanie. A na spontanie to najlepiej wychodzi wszystko. Tak mi się wydaje. To jest porcja dla dwóch osób. Nawet trochę za dużo. Ja tam sobie to dopiero zjem za godzinkę, dwie. Bo nie jestem głodny. Zjadłem sobie dwie śliwki, dwa pomarańcze i jestem pełny, kurczę. I pamiętajcie, jedzcie tylko jak jesteście głodni. Bo kurczę, takie podżeranie to, to jest katastrofa. Możecie się załatwić i przytyć. Uncle Ben's. Nie już Uncle, tylko Ben's. Bez wujka. I bez tego kolegi tutaj. Pamiętacie, to był taki ziomeczek, a już go nie ma. Już go nie ma. Nie nazywa się wujek Benz, tylko Benz. Dziwne to. Ale dobra. Nie, nie wnikam w szczegóły. Napiszcie mi, dlaczego tak się stało.
O, ale pięknie pachnie. Fajne, chudziutkie mięso. Czasami, czasami nie wiem, czy wy tak macie, ale brakuje mi, brakuje mi pomysłów, co zrobić na obiad. I naprawdę czasami nie mam pojęcia, bo najczęściej ja gotuję, bo moja żona wraca później z pracy, więc ja jestem pierwszy w domu. I ja robię zawsze obiadek. Nie zawsze, ale prawie zawsze. Tu już nam dochodzi mięso. Wrzucamy cebulkę. Wrzucamy cebulkę i merdamy. Cebulka daje fajnego smaku. Zawsze musi być cebula albo czosnek u mnie. Też tak macie, że cebula albo czosnek obowiązkowo w potrawie. Upaćkałem już całą kuchnię. Kuchnia strasznie ciężka w utrzymaniu. Utrzymaniu jej w czystości. O, zmniejszymy trochę. Tak. Mięso niech dojdzie, za chwilę go spróbuję. Nie chcę próbować surowego. Nie chcę próbować surowego, bo wiecie jak to jest z tym miąchem. Czy tam mięsem. O. Mało słone. Mało słone. Takiej soli używam. I ona jest, powiem wam, że dość dziwnie mniej słona od tej zwykłej. Że trzeba jej więcej wrzucić. Dosypać. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Teraz już możemy. Paluchami, a co tam? Teraz już możemy wrzucać sos. Fajne sosiwo. Jak macie gdzieś je w pobliżu, to polecam. Są różne. Co jest? Nie chcę zlecieć. Trzeba użyć widelca. O. Dobra tam. Bardzo smaczna, delikatnie ostra. To jest kuchnia hinduska. Najprawdopodobniej. Kupuję, to jest półeczka taka z, egzoty-, z egzotycznymi przyprawami. Innymi takimi dziwnymi rzeczami na półce. O. Ciach, ciach, ciach.
Myślę, że będzie, będzie fajne. Zgęstnieje, troszeczkę się pogotuje. Będzie gęstniejsze. Boże, jak ja dzisiaj, dzisiaj syfię. Syfię tutaj niesamowicie. Wszystko mi leci. Wszystko mi leci. Wytrzemy od razu. O. Się musi zagotować. trzy cztery minutki. I będzie gotowe. I do tego, moi drodzy, ryż. Jest gicior. Oczywiście wszystko na szybkości. Ryż do mikrofalówy. Damy go na minutę. Resztę dojdzie na patelni. Za małą patelnię wziąłem chyba. Ale cóż, cóż zrobić. Myślę, co by tam na, co by wam nagrać. Spróbujemy. Mm. Eleganckie. Co by wam tu nagrać? Zbliżają się dni deszczowe. Było fajne lato. A niestety idzie zima. Chociaż zima w U K jest taka, nie jest sroga. Bo tutaj jak popada śnieg, dwa centymetry śniegu, to już do pracy niestety, ale nie dojedziecie. Nie dojedziecie do pracy, bo wszystko jest... No, autobusy nie wyjeżdżają po prostu, no, bo nie dają rady sobie tutaj drogowcy. Ostatnio Angole to z niczym sobie rady nie dają, ale... Ale mniejsza z tym. Dobra. Dajemy połóweczkę tego ryżu. Cyk. To jest ryż gotowany w rosole. Kurczakowy posmak ma. Pięknie nam tu dojdzie. Kuźwa Jarek, czemu wziąłeś taką małą, małą patelnię, no? O. Ciach, ciach, ciach. Jest kukurydza. Całe damy. Kukurydza, marcheweczka w tym ryżu. Naprawdę bardzo smaczny i szybki. Szybki w zrobieniu. Wrzucacie go do mikrofalóweczki. Taki ryż kosztuje funta, funta z kawałeczkiem. Sorry za te odgłosy z ulicy, ale mam otwarte okno.
Funta chyba kosztuje z czymś ten ryż. Często go kupuję. Wyszła mi taka papka. Ale smak jej naprawdę spoko. Inaczej by to wyglądało, jakby był cały kurczak, nie? Ale pierś z kurczaka mielona też jest gicior. O. Spróbujmy. To się nadaje do jedzenia. Mm. Super, naprawdę. Sos robi robotę. Niby sos ze słoika, Jarek, zrób sam sos. Nie chce mi się. Nie chce mi się, zajęty jestem, więc zabiegany, to trzeba coś zrobić na szybkości. I najlepiej to smakuje, zauważyłem, jak to sobie się ściągnie i delikatnie ostygnie. Nie jemy gorącego takiego, bo smak jest lepszy, jak jest troszeczkę chłodniejszy. I tak to wygląda, moi mili. Taki obiad na szybkości wam zrobiłem. I cóż, cóż, będę się z wami żegnał. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Zdrówka przede wszystkim. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli obejrzeć. Ktoś tam pisał, że Camden mam nagrać. Już byłem na Camden. Nagrałem odcinek na Camden, na Camden, ale to było w pandemii, więc mało co było otwarte. Może powtórzę, może nie. Zobaczymy. Więc co, kochani? Życzę wam zdrówka, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, na razie. Cześć!